Pomnik czynu rewolucyjnego w Rzeszowie, Duma Podkarpacia, jedno z największych dzieł stworzonych przez wybitnego krakowskiego rzeźbiarza Mariana Koniecznego. Już wkrótce pod pomnikiem powstanie mauzoleum największego myśliciela przełomu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, niepodważalnego autorytetu moralnego, człowieka honoru, redaktora naczelnego Gazety Wyborczej Adama Michnika. Tutaj zostaną złożone jego prochy, gdy nadejdzie czas ostatniego pożegnania. Taka jest wola milionów Polaków, wdzięcznych za lata walki z zacofaniem, nietolerancją i homofobią. Prace już się rozpoczęły. Na początku maja do akcji ruszyły brygady robotnicze, które wyczyściły plac wokół pomnika. To tutaj w przyszłości wmurowane zostaną tablice upamiętniające największych bohaterów Polski Ludowej: generała Wojciecha Jaruzelskiego, generała Czesława Kiszczaka, Aleksandra Kwaśniewskiego, Jacka Kuronia, Jerzego Urbana, Andrzeja Wajdę, Kazimierza Kutza i innych bojowników o demokrację. Pod pomnikiem na głębokości dwudziestu metrów powstanie świecka świątynia zaprojektowana przez Dorotę Nieznalską. Będzie to miejsce łączące pokolenia działaczy rewolucyjnych od Feliksa Dzierżyńskiego począwszy, a na Kubie Wojewódzkim skończywszy. W przyszłości mauzoleum zostanie rozbudowane, tak aby mogły tu spocząć prochy innych zasłużonych działaczy ludzi partii. Rzeszów stanie się miastem sztandarem, symbolem walki o demokrację. Mieszkańcy całego Podkarpacia z dumą i wdzięcznością przyjęli ten dar. Prezydent Rzeszowa Tadeusz Ferenc osobiście nadzoruje pracę. Jego miasto, dawny bastion reakcji i kaczyzmu, dziś staje się kolebką rewolucji i postępu.